Ładuję hajki i wpierdalam się. Teraz miasto duchów E trójkę ma. Jako łowcę. Nie no, tego, tego to ja nie mogę przejebiać, chyba że się wyjebie, nie? Jak się wyjebie, no to wiadomo, że przegram, ale... Tak to ja wątpię. Choć spróbuję na jolo od razu wjechać. Nielogicznie.
Chyba je nie będą grać. Bo coś cisza.
A więc z Zirko, nie? Słyszysz? Z Zirko jak grałem.
No.
Okej.
Ok, poczekaj.
A, no.
Znaczy, te, te, yy, Gotek napisał, że poczekaj.
Eee, ogólnie jak grałem z Zirko, ten debil nie mógł mnie trafić z, nie wiem, dwudziestu metrów, jak grałem Badgerem.
Jeden był.
Trafić w ogóle.
Ok. Mogłeś mu powiedzieć, żeby Hayaki załadował.
On nawet w gąskę nie mógł trafić mnie, nie?
Może splashem by, byś dostał. Mówię, może by splashem dostał, gdyby Hayaki miał. E, tylko jeden będzie, czy jeszcze kto, ktoś wejdzie? Przy większe obniżenie poziomu, tym lepiej. <laughs> Może dwa.
A ja wkurwiam ojca.
E, może chce, chcesz na Lola wejść?
Nie. Nie będę ci obniżał poziomu.
To znowu dostaniemy ameby. <laughs> No, widzę, widzę. O, jeszcze ten z najniższym będzie. To dobrze. Żeby nauczyć się grać postacią, to trzeba na nowym koncie.
Dlatego ludzie na przykład zakładają nowe konta, nie?
No. Już z czatu głosowego muszę wyjść. Dobra, będzie ten jeden random.
<laughs>
Tylko najgorsze jest to, że... Czekaj.
Ej, bawię się, <laughs> bawiłem się ojcem.
A nie, dobra, on ma level.
I apie.
Idziemy na tamtego Discorda, czy jak to tam?